Czytanie z Ewangelii według świętego Marka. Tryumfalny wjazd do Jerozolimy. Kiedy zbliżali się do Jerozolimy od strony Betfage i Betanii na Górze Oliwnej, wysłał dwóch swoich uczniów, mówiąc im: Idźcie do wsi, która jest przed wami. Jak tylko wejdziecie do niej, znajdziecie tam uwiązanego osiołka, którego nikt z ludzi jeszcze nie dosiadał. Odwiążcie go i przyprowadźcie. Jeśli ktoś was zapyta, dlaczego to robicie, powiedzcie: Pan go potrzebuje, lecz zaraz go odeślę z powrotem. Poszli i znaleźli osiołka przywiązanego u drzwi na zewnątrz przy drodze i odwiązali go. Niektórzy ze stojących tam pytali: Co to ma znaczyć? Dlaczego odwiązujecie osiołka? Oni odpowiedzieli, jak im Jezus polecił. I pozwolili im. Przyprowadzili osiołka do Jezusa i zarzucili na niego swoje płaszcze, a on go dosiadł. Wielu słało swoje płaszcze na drodze, a inni zielone gałązki ścięte na polach. Ci zaś, którzy szli przed nim i za nim, wołali: Hosanna, chwała temu, który przychodzi w imię Pana, błogosławione nadchodzące królestwo naszego ojca Dawida. Hosanna na wysokościach. Tak przybył do Jerozolimy, do świątyni. Dokładnie wszystko obejrzał. A że była już późna pora, wyszedł razem z 12 do Betanii.